Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Nazywam się Uszaty, to jest kanał Test Wszystkiego i dzisiaj chciałem Wam zaproponować Komodo. Komodo to jest energetyk, który już od jakiegoś czasu pojawia się na rynku. Były tam różne smaki owocowe, była pina colada, smaki drinków. Tym razem smak cannabis. W zawartości oczywiście 32 mg kofeiny oraz ekstrakt z konopi. I o ile w zapachu jest on dość fajnie wyczuwalny, w smaku również, to jednak to nie są ilości, które mogły was naćpać, więc jeżeli lubicie smak i zapach trawki, to trafi on w wasze gusta. Polecam, 9 na 10, na razie.